Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek o takim temacie: ziemia po pomidorach dotkniętych zarazą ziemniaczaną. Czy coś z nią trzeba robić, jak zabezpieczyć, czy ewentualnie dezynfekować? Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Jestem przy moich pomidorach uprawianych pod chmurką. Dzisiaj piękne niebo, fajna pogoda, październik, a to dwadzieścia ponad stopni. Taki mamy czas, ale jesteśmy przy moich pomidorach dotkniętych zarazą. Widać ewidentnie, że już są mocno zarażone. Ja dzisiaj będę je sprzątał, może zbiorę część owoców, które już są jakieś różowe, takie zaczerwienione. No ale trzeba obserwować, bo takie pomidory, kiedy krzak był zaraz- dotknięty zarazą ziemniaczaną, w domu również mogą dostać po kilku dniach plam. Ale dzisiaj nie ten temat, tylko co zrobić z ziemią, w których rosły, w której rosły pomidory i dotknięte zostały zarazą ziemniaczaną.
Ja już sobie wszystkie te krzaki pomidorów wy-, wyciągnąłem, wyrwałem. Już je przeniosłem w inne miejsce do wywiezienia. I teraz co z taką ziemią będę robił? Otóż jeszcze tutaj rosły mi między tymi pomidorami te pory. Ja chcę jeszcze je zostawić przez chociaż parę dni. Zobaczymy, może je jeszcze usunę w tym tygodniu, może w następnym usunę, czyli wykorzystam. Ale co z tą ziemią? Bez względu na to, co będę sadził w następnym roku, to ja przeważnie jesienią przekopuję ziemię na ostrą skibę, czyli na głębokość około trzydziestu centymetrów, czyli tyle, ile ma taki szpadel tutaj tą część do kopania. dwadzieścia pięć, trzydzieści. Oczywiście wielu z Was nie przekopuje ziemi, ale ja przekopuję, bo podczas tego przekopywania na tą ostrą skibę, czyli wydostanie takie jedno kopnięcie i przedostanie się tych wszystkich części, które były głębiej na powierzchnię, powoduje to, że w okresie zimowym, kiedy jest mróz, to to wszystko jest w stanie przemarznąć w jakiś sposób. W związku z tym też to jest bardzo dobre dla gleby moim zdaniem. I jesienią po przekopaniu na tą ostrą skibę będę stosował wapno. Wapnem zakoloruję tą ziemię. Zamiast wapna możecie zastosować, y, na przykład mączkę bazaltową, dolomit. Może nie zamiast, ale również możecie zastosować, dlatego że w jakiś sposób uszlachetnicie tą ziemię, wzbogacicie o te składniki, które są zawarte w mączce bazaltowej, czy w dolomicie, czy w wapnie. No, wapnowanie trzeba stosować tak około co trzy lata. To jest też ważne, a jeśli uprawiacie, uprawiacie pomidory, to tym bardziej, dlatego że brak wapnia, wapnia w glebie powoduje później na pomidorach suchą zgniliznę wierzchołkową, taką chorobę niedoborową. To też podczas oglądania moich filmów mogliście zobaczyć, jak taka choroba wygląda.
I tak jak powiedziałem, ja usuwam wszystko. Usuwam wszystkie części tych roślin, nie zostawiam, czyli to najpierw wygrabię jeszcze, przekopię i potem jak już posypię tym wapnem, to wtedy delikatnie zgrabię, żeby po prostu wiatr mi tego nie wydmuchał. Z wierzchnią warstwą ziemi zostanie to wymieszane. Warto też podczas przekopywania, jeśli na przykład chcecie przekopać, tak jak ja, na ostrą skibę, to na przykład rozsypać jakiś nawóz. Najlepiej nawóz organiczny, taki naturalny. Ja to mam pod dostatkiem obornika końskiego i mogę tutaj trochę tego obornika rozsypać, a następnie przekopać, żeby ten obornik dostał się niżej, głębiej i wtedy też przez okres zimy on się tam zdąży fajnie rozłożyć i wiosną ziemia będzie już trochę wzbogacona o te naturalne nawozy. Nie stosujcie tego za dużo i jeśli chcecie i wapnować, i stosować nawożenie na przykład obornikiem, to zróbcie to w odstępie jakiegoś czasu, chociażby czterech tygodni. Na przykład najpierw to posypcie tym wapnem, delikatnie przegrabcie, tak jak to jest tu teraz. Potem to można przekopać już z tym obornikiem na wierzchu, wtedy on się znajdzie głębiej pod ziemią. Ja tutaj akurat te krzaki pomidorów wyrywam razem z korzeniami i usuwam. To tak po prostu dla bezpieczeństwa, żeby coś mi tam jeszcze nie zostało z tych chorób, z tej zarazy. Ale dobrym sposobem jest zmianowanie, czyli w miejscu, gdzie rosły pomidory, posadzimy coś innego, a pomidory w innym miejscu. To też w jakiś sposób jest nas w stanie uchronić przed chorobami, które dotykały danej grupy, danej rodziny tych, tej rośliny, dlatego że zaraza ziemniaka, ziemniaka, ziemniaczana występuje na tych psiankowatych, czyli ziemniakach, pomidorach, a nie dotyka innych roślin. W związku z tym inne rośliny, nawet gdyby w tej ziemi te pomidory rosły z tą zarazą, to tej, tej zarazy nie, nie dostaną, po prostu na nią nie chorują. Ale płodozmian dotyczy się wielu roślin. Niektóre wymagają płodozmianu co roku, niektóre można sadzić co roku, przez kilka lat na przykład, ale w przypadku, kiedy pojawią się szkodniki bądź choroby danej rośliny, to należy bezwzględnie zastosować płodozmian. I tutaj w przypadku tej zarazy ziemniaczanej można tak zrobić, ale też Wam powiem, że nie zauważyłem, aby ta zaraza zostawała w ziemi, żeby tam tworzyła jakieś przetrwalniki. W związku z tym ja tutaj w tym miejscu nie będę sadził pomidorów, dlatego że się ograniczę tylko do moich tuneli foliowych, które mam dwa. Tuneli, przepraszam, nie foliowych, tylko z poliwęglanu już dzisiaj. Tak? Więc ja tutaj te pomidory będę uprawiał w tych szklarenkach, szklarniach.
A tutaj pod chmurką pewnie nie zastosuję uprawy pomidorów już, no bo te uprawy pod chmurką gorzej mi wychodziły niż te w tunelu, ale to zrozumiale, dlatego że tam są te warunki trochę bardziej korzystne w naszej, w naszym kraju, w Polsce, dlatego że po prostu możemy ten sezon trochę przedłużyć i rozpocząć wcześniej w tunelu i zakończyć później, dlatego że ja w moim tunelach jeszcze mam pomidory, a zobaczcie, w gruncie już nie. I to pewnie u Was również tak jest, dlatego że już są jakieś nocne przymrozki w tun- na zewnątrz, a w tunelu możemy tą temperaturę tych kilku stopni utrzymać wyższą. Ja już teraz na noc zamykam swoje tunele, już troszeczkę tak po południu, żeby się on miał czas jeszcze nagrzać. I zobaczcie, tych pomidorów jeszcze jest dość sporo. Jak widać, nie są one mokre, dlatego że w dzień ten tunel jest otwarty, kiedy słońce świeci. Wieczorami czy po, po, późnym popołudniem ja zamykam po to, żeby tą temperaturę jeszcze zatrzymać w tym zamkniętym tunelu. Tutaj mamy dwanaście trzynaście stopni, jak termometr pokazuje. W związku z tym te warunki nie są złe. I ta uprawa pomidorów naprawdę w tunelu jest korzystniejsza, jeśli macie miejsce, to tym bardziej. Napiszcie proszę w komentarzach, czy wy na przykład przekupujecie ziemię, czy jednak nie, czy zostawiacie taką ziemię, czy zostawiacie te rośliny, które rosły, czy korzenie wyrywacie, czy zostawiacie. Co robicie ze swoją ziemią po uprawie pomidorów zarażonych zarazą ziemniaka? To są takie wskazówki od Was bardzo cenne. Ja też je biorę do serca, biorę do, do stosowania. Jeśli mi odpowiadają, to tak próbuję albo stosuję. Więc warto się dzielić swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, co robicie. Dlatego, że warto sprawdzać, bo w każdym miejscu, w każdym terenie inaczej nam rosną. U mnie rosną pomidory na przykład dobrze, a dwieście trzysta metrów u sąsiada inaczej, gorzej albo odwrotnie. Coś się udaje Wam bardziej, a coś mniej. Mnie w tym roku papryki nie za bardzo się udały, nie mam ich dużo, a mój kolega pierwszy raz sadzi papryki i ma tych papryk naprawdę dużo i tak trochę bez opieki, a mu tak fajnie urosły. Więc to nie jest tak, że wszystko Wam się uda, więc napiszcie, co tam u Was w ogródkach jeszcze na przykład rośnie, albo co już nie rośnie, albo czy zlikwidowaliście te swoje już uprawy pod chmurą pomidorów, albo może jeszcze je zbieracie, może jeszcze macie. Więc fajnie poczytać taki komentarz. Nie zawsze Wam odpowiem, bo coraz mniej czasu mam, ale naprawdę wszystkie komentarze czytam i, i jest to miłe, że też uczestniczycie w takiej dyskusji trochę poprzez komentarz. Myślę, że to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.